Świąteczny klimat, trzeba zarobić, by dać pod choinkę. Skumaj mordo tą nawikę, dużo gotowania, mycia i poświęceń. Rok co roku zapierdalam, ale wiem, kim jestem. Jestem raperem i nigdy nie odeszłem. Były momenty, że uklękłem i podałem rękę sam. Piszę sobie los, jak złożyłem tu przysięgę. Zawsze z wami łapy w górę będę, spędzam chwilę i wypierdalam daleko telefon. Rozmawiam, się śmieję, coś dobrego, ala mieszankę leję. Stół pełen potraw, a ja z bliskimi w końcu krew. Rodzina, wspólne tematy. W telewizji oglądam Kevina, rapuję sobie, słucha mnie rodzina. Uśmiechem uzależnia niczym amfetamina. A w święta chwalę się, ile celów i zdarzeń realizuję mordo masę marzeń, bo wiem, że czas jest podarowany dla nas. Motywacja, że dla bliskich się starasz, od nałogów się oddalasz, ale nikogo z dupy nie wypierdalasz. Życie to tempo i cały czas ganiasz. Ja spędzam święta i razem wspólne z rodziną leci zdjęcie. Kochanie, miłość, prezenty, zapach gorącego barszczu. Teraz wcinam pierożki, mama nie żałuje farszu, a ja mogę przytyć parę kilo. Od pierożków więcej, jedzenie robione pełnym sercem, rodzina, stół i świąteczne miejsce. Dziękuję, że tu z wami jestem.